W życiu przeważnie masz dwa kierunki. Rzeczy, których nie chcesz i rzeczy, o których ci się marzy. Problem polega na tym, że ludzie kierują uwagę na to, czego nie chcą. Ciągle tam patrzą, ciągle o tym mówią, mówią o problemach, o dupie Marynie i dostają tego więcej. Dwa kierunki. Musisz się skupić na tym, czego chcesz. Czyli jak nie masz kasy i mówisz, jaka ja biedna, to gdzie ty kierujesz tą uwagę, kochanie? Gdzie? Jak mówisz, że jesteś pusta jak kapusta, to będziesz pusta jak dwie kapusty, bo ty ciągle o tym mówisz, o tym myślisz, twoja uwaga ci wycieka na to, czego ty w ogóle nie chcesz, ale ty o tym nie przestajesz kuźwa gadać, rozumiesz? Musicie się z tego wyrwać, przekierować uwagę i zacząć biedolić o tym, czego chcecie. Po prostu zacznijcie biedolić tylko na odwrót o tym, czego chcecie. Zrozumiane? Czyli nie mówisz, jaka ja jestem biedna, tylko biadolisz, jaka ja jestem bogata. Rozumiecie? Musicie zacząć biadolić, tylko po prostu na odwrót, aż wam w krew to wejdzie. Uwaga podąża, energia podąża za uwagą. Zmień kierunek, to jest twój wybór każdego dnia, gdzie twoja energia popłynie. Jeżeli ciągle będziesz się na dupie Marynie i na gównie w swoim życiu koncentrować, uwierz mi, this is never ending story, dostaniesz więcej powodów do narzekania, ok? Czyli nawet jak na początku będzie ci trudno, you need to change. Ty musisz wybrać inaczej. Ty musisz wybrać inaczej. Jak nie wybierzesz, to ciągle będziesz się kręcić w tym samym syfie. You need to change direction. You understand, co tam ja mówię do was? Czyli jak coś ci tam nie idzie, to zmień, że idzie. Jak coś tam tobie się nie podoba, co widzisz, to zmień, że jest super. This is never ending story. Ty musisz wziąć się w gary i za siebie, bo tego nikt za ciebie nie zrobi i miliony filmów i miliony książek ci nie pomoże, jak tobie się nie będzie chciało. Rozumiecie?
To jest codzienna praca nad sobą, to jest codzienny wybór. Wybór, gdzie patrzysz, gdzie patrzysz. Także, kochani moi, cudownego dnia Wam życzę i patrzymy tylko na to, czego chcemy więcej w swoim życiu. Buziaki. <laughs>